Co się kryje na tej brzoskwini? Już sprawdzamy. Pierwsze co mamy hurtnice pospolite, które zrobiły sobie tutaj szlak feromonowy, który prowadzi do farm mszyc umieszczonych gdzieś na liściach tego drzewa. Zobaczcie, tutaj mają taką mrówczą autostradę, tak to się potocznie nazywa. A zaraz tutaj mamy larwę zawisaka tawulca. Ta larwa jest dosyć duża, bo ma około siedem centymetrów albo i więcej. I już opowiem wam o tym gatunku. Jest to ćma nocna. Rozpiętość skrzydeł dorosłego osobnika wynosi około dziesięć do dwunastu centymetrów długości, czyli jest to dosyć dużo. I zwróćcie uwagę jeszcze na tą larwę. Ma charakterystyczne ubarwienie, takie jakby pasy fioletowo-białe, a na końcu swojego ciała ma taki jakby kolec. A nazwa zawisak pochodzi od tego, że dorosłe osobniki potrafią zawisnąć w locie, tak jak to robią na przykład kolibry. Dorosłe osobniki żywią się nektarem, który wysysają z kwiatów za pomocą długiej ssawki. Są aktywne głównie nocą.